Przekaz wszystkich mediów zgodny z narracją Platformy Obywatelskiej. Tak może wyglądać przestrzeń publiczna po ewentualnym zapowiadanym przez opozycję przejęciu kontroli nad Telewizją Polską i Polskim Radiem. Protestują widzowie, eksperci i niezależni od polityków dziennikarze. Konrad Wąż.
Przejęcie kontroli nad mediami publicznymi i usunięcie niewygodnych i niepodporządkowanych dziennikarzy to ma być jedna z pierwszych decyzji ewentualnego rządu Donalda Tuska.
Zrobimy wszystko, aby za pośrednictwem czy używając prawa aktualnego doprowadzić do zmiany w telewizji.
Takie groźby pod adresem dziennikarzy padające z ust polityka to ewenement w demokratycznym świecie.
Absolutnie to nie jest demokratyczne, bo co to znaczy, że polityk, człowiek w służbie e, społeczeństwa grozi dziennikarzowi, a już grożenie mediom publicznym to jest skandal.
To właśnie media publiczne informowały o wielu przemilczanych przez sprzyjające opozycji redakcje aferach. To my zadawaliśmy politykom najtrudniejsze pytania. Dlatego nigdy nie kryli swojej niechęci do nas.
dwadzieścia cztery godziny, żeby telewizja pisowska rządowa zamieniła się znowu w publiczną.
Śpieszcie się Państwo zadawać pytania z T V P Info.
To trzeba radykalnie zmienić.
Dopytywani o scenariusz przejmowania bądź likwidacji mediów publicznych politycy opozycji reagują nerwowo.
Proszę się nie martwić tutaj o moją skuteczność. To będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
Zgodnie z prawem, tak jak rozumie to prawo Donald Tusk. Ten cytat warto zapamiętać. Zgodnie z prawem o funkcjonowaniu mediów publicznych, w tym Telewizji Polskiej, decyduje Rada Mediów Narodowych, a jej kadencja wygasa dopiero za pięć lat.
Jeśli ktoś mówi o swoim rozumieniu prawa, no to w istocie prawdopodobnie zapowiada omijanie prawa lub łamanie jego.
Stąd protesty widzów Telewizji Polskiej.
Nigdy nie można pozwolić na to, żeby została zlikwidowana telewizja publiczna.
Nie ma być w demokracji tylko jednostronne media. Czy Polacy znowu mają być ograniczeni w swojej wolności i w swoich prawach do wyboru? Nie zgadzam się na to.
Za wszystkie głosy wsparcia dziękujemy. Każdy jest dla nas niezwykle cenny. Konrad Wąż, Wiadomości.